Cześć wszystkim, witam serdecznie w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Jest to już ostatni vlogmas w tym roku i chciałam Wam bardzo podziękować, że oglądaliście do końca moje vlogmasy i przede wszystkim chciałabym Wam życzyć spokojnych, zdrowych i wesołych świąt. Zobaczmy, co mamy w kalendarzu. Ptasie mleczko. 21 mamy ptasie mleczko, które ukradnę Karolowi. I jest. W końcu. Dobrze. Z powrotem na mnie, jasne. Tu jeszcze się tam światło odbija od okna i <laughs> nie wiem, czy mnie widać w ogóle, czy mnie nie rozświetla. 22, 23, 23 mamy tutaj, taki trochę ASMR. W 23 mamy bajecznego, znowu po raz kolejny. Uwaga, uwaga. O panie! O kurde, ale sztos. Jeszcze nie mogę tego tak wyciągnąć. Mgiełka taka do włosów o zapachu ptasiego mleczka z drobinkami złota. Spójrzcie na to. O kurcze. Mega to wygląda. Challenge niesamowity, bo tak wieje, że nie wiem, czy to wypali w ogóle, czy nam przeszkód nie zdmuchnie. Ja tutaj pożyczyłam od Karola opony, proszę bardzo. Drągi mam, więc mówiłam wam, że będzie tor przeszkód, będzie tor przeszkód. Zrobimy go po prostu obok pastwiska na łące. Myślę, że tam jest najwięcej miejsca. I też, no ja po prostu znam, gdzie są dziury, gdzie nie na tym pastwisku, więc jest bezpiecznie po prostu. Będę wiedziała, jak ułożyć te przeszkody. No i troszkę spadł śnieg w ogóle w nocy, jak widzicie. Jest śnieg, jest. Tylko jest na plusie i on zaczyna topnieć. Więc zima po zwóju, aczkolwiek myślę, że uda się cokolwiek skoczyć i będzie cokolwiek słychać na kamerze na zewnątrz. Naprawdę jest mocno. Skoczysz ze mną, czy przeszkody? No skoczy, skoczy. Dobrze. Ale Wilbuś jeszcze, mój kochany, no gdzie to? Dobra. Chodźmy zobaczyć stan wiaty. Nawet tak dużo nie zjadły, zobacz. Była tak cała. No w sumie trochę dużo zjadły. Nie wiem. Nawet nie jest źle ze stanem tutaj kup. Zaraz tu musimy zmieść, bo Wilber zostaje, Hakamadę bierzemy, ją osiodłamy. Tak, Syśku?
No super, mój koń. Super, zobacz jak ładnie. Siatka to naprawdę się przydaje, bo przynajmniej nie jest wszystko rozwalone. Nie? I co, kto na kupach spał? Spaliście na kupach? Strona Hakamady? No może i spał, trochę pod spodem jest brudno. A Wilber? Wilber nie wiadomo na co czeka. Na wodę czekają. Zaraz wam wodę dam. No. Dobra, dzięki. Będzie? Będzie. Ktoś w ogóle napisał, że siodło za bardzo z przodu leży, ale kochani, tu się kończy przedni łęk, a zobaczcie, ile jeszcze poduszka wystaje, bo to jest siodło skokowe, więc tutaj normalnie może na łopatkę nachodzić. Ważne, żeby tu w tym miejscu nie nachodziło siodło na łopatkę, nie? Więc sobie sprawdzam zawsze. I kończy się idealnie tutaj w tym miejscu łopatka. Więc siodło jest dobrze ustawione. No. Uwielbiam ten czeprak. Oczywiście z Pasi-Konika. Trzeba nagrodzić konia za ładne stanie. Tylko oczywiście z tej strony. Super koń. No. Ale mieli tam, tak? Dobra, tu jest raz, 2, 3, 4 na piątce. Teraz strzemiona. Ja nie pamiętam, jak ja miałam teraz. Pięknie. To co, bez ogłowia jedziemy, tak? Te skoki. No już to widzę. Tak jakby się napaliła na te skoki, to ona by wywiozła nas jeszcze do lasu potem. Bo Hakamada uwielbia skakać. Pięknie. Piękny koń ubrał, piękny. Dobrze. Jak ona jest cierpliwa, patrz, to ma na oku. Stoi ładnie, spokojnie. 6 lat będziesz miała w kwietniu, Nusiu. No. Widzisz i co? Ciepłe będzie było? No super. Mój outfit, zobaczcie, skarpeteczki Mikołaja Świętego. Takie. <laughs> Bo zapomniałam tych sztylpów. A dobra, już tam. No tak, żale swoje musi wylać. Że został biedny. Ale to by się źle skończyło, jakbyśmy luzę Wilbera wzięli, a miałabym na niej skakać. To nie widzę tego. Nie bój się. Ona ma taką minę ran. Uciekamy. Dawaj, Syśku. Tak, super koń. Dawaj, dawaj.
Słuchajcie, zsiadłam z Hakamady, bo przecież ona jest przerażona. Tak wieje, tu wszędzie wszystko się rusza. Ja pojechałam tam za tego krzaka, to była tragedia. I zsiadłam z niej. No widzicie, jaką biedna, no nuś, no. I nie wiem, co teraz zrobić. Czy jest godzina 21? Tak. Czy właśnie będziemy robić kulik z Hakamadą? Tak. Czy nas troszkę pogrzało? Możliwe. Aczkolwiek ten śnieg będzie tylko i wyłącznie przez tą noc, bo jutro rano ma być plus 7 stopni i tego śniegu niciula nie będzie. A zobaczcie, jak napadało. O, napadało z 30 cm śniegu, jak nie więcej. Więc bardzo się cieszę. Ulica jest cała biała, także spróbujemy sobie z Hakamadą zrobić kulik. Karol będzie jechał na sankach, ja na Hakamadzie i zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle. No, chciałabym, kurczę, skorzystać z tego śniegu choć ostatni raz. O, teraz widać, jak sypie ten śnieg, kurde. O ile cokolwiek będzie... Patrzcie na Wilbera w ogóle. Wilber jest cały zaśnieżony. No jak na Syberii. Tutaj Pakumi. Pakumi też jest cała zaśnieżona. Ale mówię, ona trochę ma taką słabą tą termoregulację i ciepło na zewnątrz daje. I śnieg na niej od razu topnieje. No chyba że ogon. No to widzicie, że nie. A na Wilberze ten śnieg nie topnieje. On jest zabezpieczony 100%. Dziadek Mróz. O, Stachłem. Aha, no chciała się wytrzeć. Dobrze, koniu. Proszę. O, to jest cała Hakamada. Ale jak wiesz, turchła lekko, to ja już wiem, o co chodzi jej, nie? O, o to ci chodziło? Dobrze. A ten poszedł, dziad. Dobra, ubieram was. Idziemy, w ogóle nic nie widać na tym nagraniu. Taki. O matko, co ja się... A, tu sól. Ciekawe, kto tą sól wyrąbał tu. Zawiatę. Dziady. Haki. Bo patrzcie, jakie tańce tu robią. Wilbek. Dobra. Patrzcie, tu Hakama całe sprzęcie. W ogóle czaprak założyłam, żeby się nie pobrudzić. A tam z tyłu Karol. Karol, pomachaj. No widać się trochę coś. Na razie zjeżdżamy w dół, więc Karol sobie hamuje, a idziemy sobie stępem. Ja w ogóle jestem ubrana jak na Sybery, patrzę, w kasku ten. Pada śnieg jak nie wiem. No skorzystamy, bo naprawdę nie będzie tego śniegu nazajutrz. Mogę wam dograć jutro scenkę, że rano pokażę wam, że ten śnieg stopnieje. No po prostu będzie na plusie, nie? Super haki, brawo. Ale ty jesteś dzielna, no.
Mają świąteczny wystrój już. Nie wiem, jak inaczej wam nagrać, bo naprawdę, zobaczcie, jak sypie tym śniegiem. Hit. Ty byś musiał, Karol, nagrać z tyłu, wiesz? Telefon weźmiesz i nagrasz, co? Dasz radę? Jak będziemy pod górę jechać potem?
No pod górę no spoko.
No.
Bo tu to widzisz, no muszę tak pilnować.
No tak, a potem może ten, jakoś ogarniesz.
No tak w miarę, nie? Jak...
Nogami?
Nie, tylko gdzieś tam, gdzieś boki może dotykać czasami, ale tak jest git. I że wszystko mi po twarzy leci. Dobra, nagrywamy. Możesz ty. <laughs>
Jak było? Szybko?
No fajnie, kurde.
Fajnie?
No.
Super koń.
No nic nie mówiłem, bo nie chcę, żeby mi do buzi te kawałki <laughs> wpadały, nie?
Ale ona zasuwała tym kłusem.
No kurde.
Takim wyciągniętym leciała. A galopem jak ci tu przyspieszyła, to ja równowagę trochę straciłam, bo nie wiedziałam, że ona przyspieszy.
Fajnie.
Super koń. Ale na oklep mi się jeździ o wiele lepiej niż w siodle. Ja jestem tak przyklejona wtedy, czuję jej każdy ruch, nie? Super koń, dobra, już ściągamy to z siebie. W ogóle wszystko było, patrzcie, tak zrobione, że od razu odpinam i wszystkie liny odpadają, nie?
No bezpieczny. Tymczasem Wilbur.
O, właśnie, widziałeś?
A?
Super koń. Brawo. Super koń. Ale fajnie, jaką minę zrobiła, żeby jej dać, nie? Patrz, jak ona lubi. Patrz, patrz, jak ona chce. Dobry! Nagrałeś?
No, tak, tak.
Ale od tyłu.
Nie, jest od boku, git.
Tak?
No.
Dobry. Ona ma jakąś alergię bardziej przy śniegu, nie?
Coś nie, coś potrafi. A Wilbuś biedny tam. Wilbuś też potrafi. Widzisz, pa. Tak też potrafi. Tak, super jest. Jak to mówią, u sąsiada najlepsza trawka. Tak? Konie. Z pięknym widoczkiem. O, idą, idą, patrzcie. Idą. Wilber, proszę usprawiedliwienie. To, że tutaj sąsiad ma pastuch, widzicie? Więc one sobie przeszły przez bramkę. I tak naprawdę to jest pastwisko, tylko że to jest sąsiada pastwisko krów. Na szczęście tych krów nie ma, no bo jakoś, nie wiem, dawno ich tu nie było. Dzień dobry. A konie sobie przywłaszczyły pastwisko, tak? Witam. No byb, ja już was widziałam tam z łąki. Se myślę, o nie, o nie. Wilber. I gdzie? I na łąkę. Dokładnie. O patrz, jak już idą, one już wiedzą, gdzie iść, tak? Już wiedzą. Już wiedzą, że idziemy. A jeszcze ciebie nie przywitały. <laughs> Ale patrz na Wilbera, jak on się jej trzyma, nie? On już nie zostaje sam. Święta, święta i po świętach. Nie było czasu w ogóle nagrywać. Nie, psinek? Popatrz się. Sprzątamy teraz wiatę, bo tutaj konie paradowały przez cały czas i sobie sianko jadły, a wczoraj ich właśnie dałam na tamte pastwisko, bo było jeszcze trochę trawy. Siano mieli, zjedli i pewnie Hakamada uznała, a za ogrodzeniem lepsza trawa i sobie po prostu przeszła pod ogrodzeniem, bo widziałam, że ogrodzenie całe tylko jest takie poluzowane. No a Wilber za nią i poszli sobie do sąsiada. Dobrze, że sąsiad ma pastuchy wszędzie, więc ona tak naprawdę w labirynt weszli, bramy tylko pootwierane i sobie pewnie jedli tam. Tam mama mi pomaga sianko z główienkiem wywozić do rowu. Patrzcie, cała wiata normalnie jest z tych kup i z tego. Oni tu na pewno leżeli i wszystko w jednym. Masakra. Hit. Przez całe święta tu byli i się obżerali sianem. Czy mieli full wypas na święta. Konie też. Patrzcie, koń na Hakamadę. Dziad jeden pierdzielony. Teraz śpi, tak? Teraz śpi. Co za normalnie. Tak? Zaraz sianko przywieziemy Bele im tutaj na pastwisko. Nie, Wilber? Uciekinierzy? No, tutaj już prąd jest. A ty nie śpisz? O, ty widzę, że tak śpisz, a nie śpisz. Tak? No powiedz widzom ładnie. Kto tutaj tak śpi? Siśku mój? No super kot. Patrzcie, nagramy jeszcze. O, patrzcie. Ja tam auto odpalone zostawiałam. A co tam? Shelby w środku. Nie, bo nie chciałam jej, wiecie, płoszyć, bo ona zawsze jak słyszy silnik, to wstaje. A teraz normalnie, zobaczcie, ona sobie drzemkę robi. Ona śpi.
Śpi mój kochany konik, tak? Tak, śpi, ładnie śpi. Normalnie hit. Ona w ogóle ma miejscówkę, bo zauważcie, że drugi raz tu ją przyłapałam, że w tym miejscu właśnie leży. Bo ogólnie, jak wcześniej też się przy mnie tu położyła i żeśmy się leżały, to też tutaj spała. Patrzcie, Wilber tam też zasypia, widzę. Kamadzie to normalnie trzeba do łóżka przynosić jedzenie. Proszę bardzo, bo to jak na królową przystało, to o, tam Shelby biega. Wilber też je. Szybko wyszłam z auta, a Kamada dalej sobie leżała, ona sobie chilluje w tym momencie. Idę z tym wiadrem, ona się patrzy na to wiadro. Ja mam takie, aha, okej, koniu, nie wstajesz do jedzenia? Podłożyłam jej te wiadro, tak się na mnie popatrzyła. I zobaczcie, jak delikatnie sobie teraz je. O. Taką hakamadę lubię. Haki. No dokładnie. No to auto z Wilbera widać za tobą. Wy to jesteście uciekinierzy, wiecie? No mówiłam, agenci B. Tak? A masz w ogóle tą... <laughs> Chrapy masz te zielone całe, syśku. No. Patrzcie, ona nawet nie śni, żeby wstawać, nie? Panienka. Panienka ma teraz ustaloną przerwę o godzinie 14, nie, przepraszam, do 15:38 ustalona przerwa na leżenie, więc nic nią nie powstrzyma. Będzie dalej sobie leżała, spanko, tak? Odpoczywała, nawet jedzenie jej nie powstrzymało. No tak, tak. Chciałabym Wam przede wszystkim podziękować za to, że oglądacie moje filmy, że wspieracie mnie. Pewnie zauważyliście, nie było dość długo filmu i ostatnich dwóch vlogmasów, które nagrałam wcześniej, stąd te daty na początku, żeby Was nie zmylić. Wiele razy się poddawałam podczas tych nagrywek, że wyświetlenia w dół poszły, że coś mi nie idzie, że filmy nie są takie, jakbym chciała, że coś się nie udaje tutaj z końmi, albo pogoda się psuje. I tak stwierdziłam, że kurde, idą święta. Dlaczego ja mam się tym martwić? Jakby po świętach wrócę z nową energią na pewno, nagram dla Was film, albo takie właśnie podsumowanie. I na pewno wszystko jakoś się to ułoży, dlatego zdecydowałam się po prostu, no, nie wstawiać żadnego filmu i spędzić ten miły czas z rodziną, z moimi konikami. I myślę, że na dobre mi to wyszło. Filmy wracają, spokojnie, nie odchodzę z YouTube'a. Chociaż jest ciężko, ale myślę, że razem damy radę i zrozumiecie mnie tak samo, że to nie jest po prostu takie łatwe, tym bardziej, że samemu Się nagrywa, montuje, daje pomysły na film, się robi, trzeba też kamerować samemu, jak się do koni pojedzie. Trzeba też końmi się zajmować, to nie jest takie łatwe jakby. Chcę, żebyście wiedzieli, że staram się dla Was jak mogę i naprawdę, jeśli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie ten kanał, to będę bardzo, bardzo Wam wdzięczna, bo to pokazuje właśnie, bo to jest takie właśnie takie dobro, które wraca do mnie z powrotem za te moje poświęcenie, żeby nagrać ten film, zmontować w jak najlepiej, oczywiście jak dam radę. No i tyle, no takie słowa prosto z serca. Na koniec chciałam Wam podziękować jeszcze raz. Widzimy się w kolejnym odcineczku i nie zapomnijcie, tak jak powiem, łapki w górę zostawić i napisać koniecznie komentarz. Trzymajcie się, cześć!